Cześć, czołem, z tej strony jeeerek82, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z Rise of the Tomb Raider. Moi drodzy, w poprzednim odcinku atakowaliśmy ten grobowiec. Skończyliśmy tutaj sobie na odcinku, więc dalej idziemy wykonywać zadanie poboczne. Tak, dobrze mówię? Poboczne. O, kołczan jakiś znaleźliśmy, dwie strzały, dobre i to. Wychodzimy z tego grobowca już i będziemy niszczyć. Będziemy niszczyć te radiostacje, czy jak to się tam nazywało. Wykonamy te pięć zadań dla tego pana, który nam tu kazał. Tylko teraz jak my mamy... A, tu są schody, dobra, myślałem, że... A jak dalej? Ha. Jak stąd wyjść, kurde? Upa. Chyba tędy, co? Czy nie tędy? Nie no, tędy, kurde, nie no, tędy wlazłem. Chaliera. No dobre pytanie, jak z tego grobowca wyjść? No nic, będziemy szukać jakiegoś przejścia magicznego. Może się uda. Bo normalnie powinniśmy tam być, nie? Tam wejść. O, skrzyneczka przy okazji.
Ikona z wizerunkiem proroka odlana ze złota. Tutejsi metaloplastycy zaczęli pracować.
No dobra, pięknie. Pięknie, ładnie. O, tu jest jakieś przejście. Chyba dobrze idę. Chyba. Tam wcześniej zjechałem, nie? Ale tu były jeszcze dwie skrzynki takie po drodze, których nie zebrałem. Bo spadłem, prawda? Więc poszukamy ich po drodze.
Czy to się tak da, czy się tak nie da? Przy okazji może zobaczymy coś ciekawego jeszcze. Czekajcie, bo ja tędy wchodziłem, nie? To były dwie skrzynki. Na pewno były dwie skrzynki jeszcze. Jak ja wchodziłem do grobowca. Tędy się zsuwałem. Kurde, bo normalnie mnie aż to ciekawi. Tu jest co? Co to jest? To jest obóz, jest niżej. Ale nie, no chyba wszystko wziąłem. Tu czegoś jeszcze nie wziąłem, ale to sobie później poszukamy tych dodatkowych. A teraz zajmiemy się tymi zielonymi kropkami. Poszukamy sobie, no dobra. Poszukamy sobie tych nadajników, zrobimy te nadajniki i zobaczymy, co z tego dalej wyjdzie. Może zostanę dopisany do jakiegoś klanu albo nie wiem gdzie. Czego stękasz, Laro? Ej, ja... Tu były te skrzynki, prawda? Bo ja tędy szedłem, tędy i tam spadłem. Kurde, no korci mnie, żeby iść to sprawdzić. Ale może se darujmy. Może se innym razem pochodzę. Poza odcinkiem se pochodzę i posprawdzam jeszcze. Kompleks radziecki. Czy ja tu byłem, czy nie byłem? Nie, nie byłem. Czy byłem? Nie, no byłem, bo przecież tego magnezytu już mam chyba dostatek. Nie mogę go wydłubać. O, dawaj, Laro. Nie mogę. Jakim cudem mogę? Jeszcze jeden. Plus jeden. Coś jeszcze tu zostało? Rozejrzyjmy się w razie czego. Jakiś hełm górniczy z latarką. Tu jakaś ropa się gotuje, czy co? Dobra, nieważne. Czekajcie, tędy żeśmy wyleźli, to musimy iść gdzieś tu. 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 Tam jest drabinka. Wyrzuciła, Lara wyrzuciła świetlika. Haliera. Teraz tak, trzeba byłoby zmienić może na coś. Teraz mamy poszukać tak. Jeden jest tu, dosłownie tu.
Jeszcze tak z ciekawości. Jeden jest bardzo blisko właśnie. Jeden jest bardzo blisko. To go rozwalimy. Będziemy mieli przynajmniej jednego mniej. 2 z 5. Teraz zobaczmy sobie, co tam na górze słychać ciekawego. Może coś z góry fajnego wypatrzymy. O, właśnie, tak też myślałem. Skuteczna nauka.
Niewielka, skomplikowana, nakręcana zabawka. Wykonano ją ze skrawków metalu i innych resztek pochodzących z gułagu.
Żyletki.
Zgromadzenie tych części musiało zająć sporo czasu.
No pewnie tak. Pewnie tak, Laro. Pewnie masz rację. Teraz najbliższy jest tu. Tu jeszcze jest jakiś jeden. Tam. Tu jest jeden. Tu jest drugi. A gdzie jest trzeci? A trzeci? 1, 2. Trzeci jest gdzieś tam. Ale go nie widzę. A skoczymy sobie na... Wow. Jak ładnie. Jak ładnie. Przy okazji skrzynię. Ha, ha. Części broni. Proszę, proszę części broni. Element łuku bloczkowego. No i już gitara. To już mi się podoba. Kolejna skrzyneczka. Ej, no co? Dobra, mamy dwie jakieś części zapasowe. Tu mamy jeszcze jedną skrzyneczkę. Dobrze. Tu mamy jaskinię. Nie wiem, czy ja w tej jaskini nie byłem. A zaraz sprawdzimy. W sumie mógłbym jechać tam, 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 tam. Tak z ciekawości jeszcze. Jeśli ten jeden to gdzieś jest na górze. O kurde, ale bym spadł. Laro, nie rób mi tego, proszę cię. No schodź. Czemu nie mogę zejść? No pachal, ty sprytna bestia jesteś. To ciekawe miejsce, brak sprzętu, czyli tu trzeba byłoby to, że tak powiem, jebutnąć. Ale jak nie ma, to nie ma. Dobra, to mamy jedną załatwioną. Tu udajemy się do tamtej. Teraz. Mam nadzieję, że nie spotkam jakiegoś... Chociaż już słyszę, że tam wilki grasują.
O, czerwone jagody. O, jelonek! Kurza twarz, ale czekajcie, bo ja mam... Skór mam 5. Skór mam 5. A tu kolejny grobowiec odkryto. Grzyby. Dajcie grzyba, dajcie grzyba. A i znowu wyzwanie ukończone w ciemności. Odkryłem, to znaczy się chodzi, że odkryłem chyba wszystkie te, nie? Wszystkie jaskinie. Tak? Gdzie są misje wyzwania? Misje wyzwania w ciemności, tak, 5. Tu muszę jeszcze plakaty zrobić, zniszczyć komputery i przejąć flagę jakoś. Gdzie ja jestem? Jestem tu. Teraz tak, tego oczywiście nie zniszczę, bo nie mam liny. Więc fajnie, nie odkryję tego, ale mogę sobie zawsze wziąć magnezytu, tak? Tak to się zwało? Jakoś tak, podobnie. No tu nie mam liny najgorzej, znaczy nie mam tego łuku bloczkowego, żeby wyrobić sobie, o, patyki się nam przydadzą. W ogóle ile ja mam linków, znaczy nie linków, tylko tych.
Może uda mi się znaleźć więźnia Konstantina. Na pewno coś wie.
No na pewno coś wie. Pełno, mam 35 strzałków, to już jest dobrze. Jest tylko przeraża mnie ten kurde, te wycie wilków. One tu są na bank. Pytanie tylko gdzie. Dobrze, tu mamy odkryte. Teraz tak, tam lino. Czy tu przeskoczę? Chyba nie, ale spróbować zawsze warto. Nie przeskoczę. Ale tu powinienem skoczyć. Tak, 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 tak. No! 3 z 5, jeszcze dwie zostały. Jedna jest tam na górze. Jakby się tam do niej dostać najlepiej. Może tędyk? Ciu. Się obawiam, że tu zaraz ktoś mnie wyskoczy. Tam jest jelonek. Jest gołąbek.
Nie, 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 nie. Tu mamy piórko. Dawaj piórko. Dziękuję, nawet dwa piórka. Jakby tam skoczyć. Po drzewku. Patika se weźmiemy. Chyba tędy, ale czy tak się da? Chyba nie. Ta lina prowadzi stamtąd, czyli trzeba byłoby się dostać tam. Tak, dobrze mówię? Ta lina prowadzi tu. No to hop. Tylko że... A, nie tak. Albo jeszcze z innej strony. Tędyk, tędyk. Jak nie tędyk, to tędyk. Ale co mi to da? Jeśli tu mogę jeszcze wleźć? Wow, nie mogę. Uuu, ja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 j. No nie no, ta lina prowadzi stąd, tylko żeby się dostać, to musiałbym zjechać tam gdzieś z góry. Muszę iść tam, ale po co mam iść tam? Jeszcze jeden tam jest, dobra, to może sobie tego to sobie zostawimy na końcu, a wrócimy się tu, tak? Ten, ten. Ach, w końcu mam wiewióra. W końcu mam wiewióra. Co mi wiewiór daje? Nic. Punkty doświadczenia, do dupy. Grobowiec w pobliżu. No wiem, że grobowiec w pobliżu, no ale co ja na to poradzę, jak ja nie mogę tam nic zrobić. Tu. Ha, ha. To mnie taka podpowiedź. No, spadłem, chaliera.
Wow. Wow, odkryto nowy bowóz. <laughs> Obóz. O, piórka. No, Laro. Dawaj pióra. Pióra, pióra, pióra. Tu. Tu, tu. Jest. Jeszcze ostatnie mi zostało. Teraz pytanie, jak tam się dostać? To są grzyby. Ostatni jest gdzie? Ostatni jest aż tam. To tam mi nie trzeba. Gdzie mi teraz ten wskazuje? No, że muszę iść po ścianach, gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam. No dobra, niech będzie. Powiedzmy, że gdzieś tu muszę iść. Brak, no właśnie, tu bym kurde wziął linę, se pociągnął, przed tego, przestrzelił. I byłoby gitara. Co tu jeszcze mamy? Pieniądze ukryte? Coś mi się tu świeciło. Coś mi się tu świeciło, tylko co? I to na pewno tu. Nie no. Dobra, później se sprawdzimy. Yeah. O, o. Full farcik, ale spadłem. Farcik, farcik, ale spadłem. I co? I od początku. No nie podoba mi się to. Strasznie. Gdzie ja wejdę? Tu wejdę, tam przejadę. Hop. Wow. Kurde, coś mi dzisiaj nie idzie to skakanie. Po tym wszystkim.
Ale przy okazji sobie skrzynkę wezmę. Narzędziową. Trzeba byłoby tam wejść wyżej jeszcze. Hop. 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 O, tu mamy jeszcze jakąś dużą skrzynię. Te duże skrzynie są zawsze, że tak powiem, warte uwagi. Element pistoletu dostaliśmy, elegancko. Coś jeszcze tu beczka na górze nie ma. Flaga jakaś. Jak to zdobyć? Potrzebny jest nóż bojowy. Aha, którego noża nie mam. Dobra. Czyli flag rosyjskich nie będę mógł zbierać. Ale to nic. Dobra, zajmijmy się tym najważniejszym, czyli tą, że tak powiem, ostatnią radiostacją. Mhm. Tam jest jelonek. Dwa. Chaliera. O. Kurde, bym go ubił, ale... No ale jak go ubiję, to będę musiał zejść. No, coś się dzieje. Coś się dzieje. Tu mamy ściankę. Kurde, fajnie, normalnie fajnie to zrobione. Podoba mi się. Jeżeli ktoś nie grał jeszcze w Rise of Tomb Raider, to polecam wam najpierw zagrać w pierwszą część Tomb Raidera. Naprawdę, naprawdę polecam wam najpierw przejść tamtą część, a dopiero zacząć grać w tą. Aha. Hop. Hop. O, jeszcze ptasie piórko zdobędziemy sobie przy okazji. Jest, misja wykonana. No, ale ptasie piórko chcę. Nie mówcie, że będę musiał to zbić. Żeby zdobyć ptasie piórko.
Tam wal. Nie da się. No to żem zbił, nie? <laughs> Ja pierdzielę. Spadaj. O, tu są trzy piórka, ale czemu strzał nie mogę odzyskiwać? No i teraz, moi drodzy, musimy wrócić tu do tego naszego ciecia. No to będziemy jakoś tam wracać, nie? Którędy? Tam gdzieś on jest. Gdzie on? Gdzie on? Tam gdzieś jest. No to idziemy. Idzie. O właśnie, tego jelonka jeszcze mogę? Mogę, to były zjedzone przez wilki właśnie. Ale ja jeszcze miałem gdzieś tu dwa wilki do skubania. O, to będę mógł? Będę mógł. Skóry się przydają. Ale tu były gdzieś przy jaskini, tak jak mówię, były przy jaskini jeszcze gdzieś dwa wilki do oskubania. Sam je biłem. Muszę sobie jeszcze wytworzyć nóż bojowy. Czy ja w dobrym kierunku idę? Nie, nie idę w dobrym kierunku. Ja się tam nie będę wypuszczał, bo może mnie spotkać przykra niespodzianka. Przy okazji coś byśmy sobie tu poznajdywali. Chyba nie. Szkoda, że nie można tych wron, tych królików czekanem ubić. Gdzie on jest? O, oczywiście tej skrzynki nie mogę jeszcze otworzyć, bo nie mam odpowiedniego narzędzia, więc muszę sobie ulepszyć czekan. A tu są schody. Po co ja się męczę? Dzień dobry.
Zrobiłaś to? Zniszczyłaś nadajniki?
Oczywiście, że tak.
Gotowe. Powtarzacze są wyłączone.
O, powtarzacze.
Znakomicie. Nie mamy dużo czasu, ale skoro walczysz z nami, to ci się przyda.
Zdobywasz nowy wytrych. Prowizoryczny wytrych, który pozwala Larze otwierać kłódki wiszące na niektórych skrzyniach i drzwiach. Czyli dobra. Dobra, misiu, dziękuję ci, no. Wracaj do zleceniodawców w późniejszym czasie, by pomóc w realizacji dodatkowych misji. Oczywiście jest ten kłódka. Jest. Wciśnij E. O. O. Coś pięknego. Odblokowano pistolet. No dobra, zdobywam nowy ten, no ale co z tego, że Wlazłem na ognisko. Uuu.
Rot uparł się, że muszę nauczyć się strzelać. Dziś dał mi lekcję. Byłem beznadziejny. Zawsze twierdziłem, że w tej dziedzinie wystarczy solidny kij i buty. Powiedziałem mu, że moim orężem są słowa. Powiedział, że obym znalazł odpowiednie, gdy trzeba będzie powstrzymać szarżującego bizona. Odpowiedziałem, że to jego zadanie. Miło jednak, że chociaż próbował. Nie sądzę, aby było więcej lekcji.
Rot mawiał, że bystre spojrzenie i pewną rękę odziedziczyłam po mamie. Tego lata to mnie nauczył strzelać. Dobrze mi szło. Może nazbyt.
No, na pewno ci dobrze szło. Tu już mogę coś. Śmiertelnośne ciche ciosy kończące. Tratatata. Nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Tu mam podwójne strzały, to nie. Precyzyjnego celowania, zabójcze pół w głowie wroga pojawi się informacja o tym wskaźniku, nie wiem po co. Punkt za serią śmiertelnych trafień w głowę. Powrót do zwiększonej ilości surowców pochodzenia naturalnego pozyskiwania ze źródeł i zwiększenie ilości surowców sztucznych pozyskiwanych ze źródeł. No i kurde, no widzicie, i znowu mam kolejny dylemat, ale tu co mamy? Rękodzieło, wytwarzanie pojemnych zasobników na amunicję i surowców w obozach oraz zwiększenie ilości amunicji wytwarzanej w drodze. To by mi się przydało, że tak powiem. Co mamy tu? Szybkie wytwarzanie. To może szybkie to mi nie jest potrzebne. Zaradność w walce. To też mi może nie jest specjalnie potrzebne. Bomby zapalające. Kurde, no te bomby to może by się przydały. Ale nie. Co tu mamy? Specjalista od pułapek. O nie, chmurę śmiertelnego gazu. To nie. Zapisy, które rozszerzają to też nie. No nie, chyba to bym chciał, wolał. Chyba bym wolał to. Właśnie, a jak to, to teraz pewnie mi się pokaże ekwipunek. I tu powinienem coś sobie, ale jeszcze chyba nie. Jeszcze nie. I mam punkt umiejętności. A co, ja miałem więcej punktów umiejętności? Jak to możliwe? Strzały podwójne nie. Ustawianie pułapek nie. Pociski nie. To nie, to nie. No i powiedzcie mi teraz, co ja mam wybrać?
No strzały to mnie, a co tu dostaniemy? Potrójny strzał? Nie. To nie, to nie. No nie, dobra, chyba będziemy robić po kolei wszystkie. Wszystkie zadania. Podsumowanie obszaru. Ukończone grobowce 1 z 3. No. Tu ukończone misje 1 z 1, ukończone wyzwania 1 z 4. Skrzynie, skarby, skrypty 1 z 2, artefakty 4 z 18. Patrzcie, kurde, ile tu tych artefaktów jest. Dużo, nie? Co tam? Dokumenty 7 z 26. Zobacz, kurde, ile tych dokumentów jest. To będę musiał się nachodzić i nazbierać freski, zestawy survivalowe, skrzynie z monetami. Ale najbardziej chciałbym te wyzwania sobie porobić. Tylko nie wiem jak i gdzie. Ale to na pewno dojdę. I tu plakatów, i tu. Do flag radzieckich potrzebuję noża, więc jeszcze nie będę mógł tego zrobić. No ale nic, co w następnym odcinku będziemy robić, to nie wiem. No może pójdziemy dalej. Pójdziemy dalej w świat, czyli tutaj gdzieś i przeskoczymy sobie gdzieś tam. Jeszcze dokładnie nie wiem gdzie, ale tam gdzieś sobie przeskoczymy. A tym razem, moi drodzy, żegnam się z wami i życzę wam oczywiście wszystkim miłego dzionka. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa.